Zaczynaliśmy rozgrywki w rundzie rewanżowej. I ten...
Bo ja tam słyszałem, że jakiś klub na przykład teraz zgłasza pretensje, bo to często tak w polskim futbolu też jest, wiecie, że wszyscy patrzą, czubek własnego nosa, tu działacz Józefowi na przykład, ja nie mówię, dobra, spokojnie, nie mówię, żeby nie grać, bo...
Roman, zapraszam, no, porozmawiasz, zobaczysz, jak
Ale Roman,
Natomiast, ale poczekaj, poczekaj.
to wygląda.
I klub w lidze kobiecej nie gra meczu oficjalnego w rozgrywkach, bo drużyna gra też w rozgrywkach futsalu. No jeśli my tak postępujemy, że zawsze tak kombinujemy, no to później kombinacje wychodzą w takich sprawach. No zgodzicie się, bo chodzi o generalia, bo Czarek mówi tak do Pawła i tu myślę, że to powinna być dłuższa polemika jeszcze, Paweł, bo czy grać, czy nie dograć, do kiedy dograć, bo to bym się zastanowił, czy prezesi wojewódzkich związków nie za szybko podjęli decyzję, nie zamykamy sezon, tak? I tu Czarka rozumiem, że Czarek reprezentuje Józefowie i mówi tak, ale zaraz, chwila, moment, no przecież od 1 czerwca będzie czwarty etap tego odmrożenia i w czwartym etapie odmrożenia będzie 50 ludzi możliwych rozgrywanie, to dlaczego nie dograć?
Tak jest.
No Paweł, rozumiem, argumentuje, że
Nie, zagralibyśmy tylko część, a już mamy dzisiaj na przykład przypadki na Śląsku, że w drużynach, których pracownicy kończą pracę w kopalni, mają koronawirusa. I co wtedy?
No wiesz, no to każdy z nas może się zarazić, no trzeba się nauczyć z tym.
No to no ja wiem o tym, że to jest w każdym momencie się może zdarzyć, ale chyba ten okres, myślę, że powinniśmy już jak gdyby taki trudny zamknąć.
No jak klub miał, nie wiem, dogranego sponsora, który mógłby wejść i jakby była historia taka, że gramy dalej, no to nie wiem,
Ale czemu ten sponsor nie może rozpocząć z pracy z klubem od nowego sezonu?
chciałbyś porozmawiać z nim, to zapraszam oczywiście, no to chętnie.
No mogę porozmawiać z nim, no jak najbardziej. Tylko czym się różni dla sponsora to, że teraz zagra klub 3 mecze czy 4 mecze i znowu będzie przerwa, tak? Pamiętajmy, że sezon piłkarski kończył się tylko decyzją przez to, że został przedłużony na miesiąc, kończył się 30 czerwca, jeszcze niedawno.
A sam fakt, że ci zawodnicy młodzi, którzy teraz mieli być, mówiliśmy o tym w zeszłym tygodniu, mogliby wejść do drużyn tych pierwszoligowych, ekstraklasowych, zwłaszcza teraz, kiedy rezygnuje się z graczy zagranicznych. Oni skończyli kiedy? W listopadzie, w październiku ubiegłego roku grę. Teraz nie będą grali cały czas do nie wiem, sierpnia, tak? Czyli to wyjdzie, nie wiem, około 10 miesięcy, około 10 miesięcy bez gry.
Pytanie, czy można było wydłużyć sezon, bo do 30...
No to jest...
Ale panowie, no ale o czym mówicie? No, jakie możemy mieć do kogo pretensje o to, że jest koronawirus, że zostało zablokowane wszystko? To, że oni się sezon...
Nie no, pretensje możemy mieć o to, że kończycie po prostu i umywacie ręce szybciutko, trzeba wszystko pozamykać.
Przecież nie umywamy. Od czego umywamy ręce? Od tego, że musimy nowy sezon przygotować, że 1 sierpnia już startują następne rozgrywki? Mówisz o tym, żebyśmy zaczęli 4-5 tygodni wcześniej, niż chcemy zacząć nowe rozgrywki. Co to zmieni? Nic nie zmieni.
Ja wiedziałem, jak ich posadzić, będą siedzieli koło siebie.
ale ja bym...
Nie, ale to jest, bo to
Dajcie Markowi dojść do
Ale
jest bardzo ciekawa kwestia i bardzo ważna.
głosu. Poczekaj, Roman, chwileczkę, sekundka.
Roma, nawiązując do tego, można było zrobić lepsze rozwiązanie. Czyli żeby nie rozgrywać i dokończyć całej tej rundy, można było śmiało, tak jak jest w Ekstraklasie, podzielić ten sezon na tabelę na pół i...
No ale Marek, to jest znowu tworzenie sztucznego nowego regulaminu.
Ale nie, no i...
Za każdym razem.
Ale no w takiej trudnej sytuacji może by było to bardziej sportowo, tak? I pierwsza ósemka, tak jak jest, czyli dziewiątka, gra tylko o awans do wyższej klasy rozgrywkowej, jest tylko wtedy 8 spotkań, a pozostali grają o utrzymanie. Tak? No to uważam, że od czerwca czy od połowy czerwca te 8 spotkań by się nic nie stało, jakby zespoły rozegrały.
Dlatego
Tak? To by było jedno z rozwiązań. Tak?
no to największa zmiana regulaminowa, jaka by była, nie?
Ale znowuż, no to rzeczywiście, bo to jest bardzo trudna sytuacja, bo my troszeczkę jesteśmy w takim etapie już trochę, pamiętacie, na pandemię trochę patrzymy tak luźno, jakby jej nie było.
Jakby jej nie było.
Natomiast no, faktem jest, że niebezpieczeństwa są. Śląsk to też pokazuje, prawda, że jednak to nie chodzi o górnicy zarażają się, ale to jest niebezpieczeństwo dla rodzin i tak dalej. My trochę to tak z boku patrzymy. Ja rozumiem Czarka stanowisko, że ja bym też raczej poczekał, no powiem wam szczerze, ja bym poczekał na decyzję, nie wiem, może nawet po 1 czerwca rząd podejmuje decyzję czy nie. Pytanie, do kiedy można rozegrać ten zaległy sezon?
I czy znowu zaczynamy rozgrywać go kosztem następnego sezonu?
Paweł mówi, że i tak, no właśnie, bo to są też niebezpieczeństwa, tak?
Zaczniemy to rozciągać w czasie, a poza tym nie wiemy. Myślę, że no, Małopolski nie zakończył swoich rozgrywek, ale już słyszałem decyzję prezydium, tak, które czekało. No, Hutnik awansowo można zakończyć w pozostałych rozgrywkach, bo obawiam się, że jakby nie było tej decyzji o Hutniku, to by do samego końca czekano nawet na to, żeby pokazać, że ten jeden mecz można było zagrać, więc Małopolska za chwilę to zakończy. W całej Polsce zostaną zakończone i wszyscy, albo większość z nas chce wystartować z rozgrywkami najpóźniej 1 sierpnia z następnym sezonem. Pamiętajmy, że podjęliśmy taką decyzję, że nikt nie spada w tych grupach od czwartej ligi w dół, od trzeciej ligi w dół w tej chwili nawet. Więc tych poszkodowanych z naszej perspektywy jest jak gdyby mniej. Ktoś powie, to decyzja polityczna. Daliśmy szansę jeszcze raz wszystkim. Następny sezon będzie trudniejszy, będzie więcej drużyn, ale wszyscy wiedzą, znają zasady od początku, jakie będą funkcjonowały i musimy też być przygotowani na to regulaminowo, że w którymś momencie te rozgrywki mogą zostać zatrzymane i żeby nie było żadnych wątpliwości już.
No właśnie, bo to jest bardzo ważne, że to doświadczenie, naprawdę,
Słuchajcie. I na każdym poziomie, Roman.